Siemanko ludziska, z tej strony Patcraft i zastanawiasz się pewnie, czemu jestem taki rozerwany na pół. Mianowicie symbolizuje to, jak teraz moja głowa wybucha pomysłami. Ziomeczki, dzisiaj będziemy grali sobie w Blitz Survival Games i mam nadzieję, że mnie nikt bardzo nie sklepie, bo mam wam mega dużo, dużo pomysłów do przekazania, więc widzimy się na arenie. Okej, siemanko ludziska, jesteśmy na arenie, za chwilę się zaczyna i zaczynamy z pomysłami, bo wam chcę naprawdę wszystko powiedzieć. Sorki, że nie nagrywałem 7 prawie dni, czy może trochę więcej, nie jestem pewien, ale musiałem ogarnąć parę rzeczy i mam teraz dużo pomysłów, wracam i będzie hardkorowo. Nie wiem, czy wybrałem klasę, ale mam nadzieję taką. Okej, lecimy tutaj pod górkę. Więc pierwszy pomysł to będą wyświetlane wasze komentarze na początku każdego filmu od teraz, od zawsze. Więc jeżeli ktoś napisze komentarz, może być śmieszny, może być na temat tego filmiku, czy na jakiegokolwiek filmiku temat, jakiego oglądacie u mnie, lub może być jakieś pytanie, cokolwiek, ale chcę, żebyście wy też interaktowali się troszkę ze sobą i jeżeli komuś się podoba kogoś komentarz, no to dajecie mu po prostu lajka i ja wtedy widzę, że chcecie się to coś dowiedzieć lub chcecie, żebym to powiedział i wyszedł na głupa. Okej, tu się skryjemy. Myślę, że tu jest jakiś koleś koło nas. Może pójdziemy trochę tu. Spoko. Następny pomysł to to, że... O, coś mnie klinuje. Okej, następny pomysł to to, że chciałbym zrobić fajną serię. Nie mogę wam niestety powiedzieć, jaka to seria, ale mam ją w głowie i ona będzie też taka, że kiedyś, mam nadzieję, przerobi się, czy przetworzy się, nie wiem jak to się mówi, w serię dla widzów, więc będziecie wy też mogli w niej występować i w ogóle, więc będzie spoko, bo w końcu coś wymyśliłem fajnego, mam nadzieję, i chciałbym wam teraz tak powiedzieć, co to jest, ale nie mogę. Masakra. Wejdę na tą górę, nie wiem co na niej jest, bo nigdy na tej mapie nie grałem, ale zobaczymy. Powiem wam, kurczę, chcę wam trochę coś zdradzić, może, nie wiem. Ta seria będzie polegać na tym, że będę z powrotem ze skinem skrzata, czyli takim jak mam tutaj po prawej stronie, czy po lewej mojej postaci. Więc nie wiem, może wam to da coś do myślenia, <laughs> albo nie, nie mam pojęcia. Zobaczmy, co tutaj jest. Mam nadzieję, że tu są jakieś skrzynki, bo jak nie, to nie wiem, po co wchodziłem pod taką górę. I w ogóle leje deszcz i ja nie rozumiem, co tu się dzieje, ale spoko. Jeszcze następna rzecz, która pomysł. Dzisiaj mam normalnie tyle pomysłów. O, mamy coś. Jej, dziękuję. Bądź tu. What? Halo? Czemu tu nie mogę wejść? Nie rozumiem. Może z drugiej strony gdzieś.
<gasps> Jezu, tu jest chyba... A, nie, nie rozumiem. Jednak nie rozumiem. Pokazuje, że jest za wysoko jakby limit budowania czy coś, więc tu chyba nie mogę wbić, ale spoko. Następną rzecz, którą wymyśliłem, to nie wiem, czy chcecie u mnie na kanale inne gry też niż Minecraft, ale ja myślę, że będzie naprawdę spoczko powrócić do serii. Zejdziemy sobie tak jak Tarzan dziwnie. O cholera, chyba jestem w dupce. Do serii Random Play, czyli w której chodziło o to, że wy piszecie w komentarzach, w co chcecie, żebym zagrał. I wcale nie jestem na nowej mapce, ależ skąd? <laughs> I co wtedy się dzieje, to ja po prostu gram w tą grę, którą wy mi podeślecie, jakkolwiek ona dziwna by nie była. I wtedy, czy też właśnie ta seria jest taka dziwna, że mogę zagrać w grę taką, z której chciałbym coś nagrać, ale niekoniecznie chciałbym nagrać serię, o ile to ma jakiś sens, lub wy podsyłacie mi w komentarzach jakieś mega dziwne gry. Tak działało to na początku, jeżeli ktoś mnie ogląda od moich tam początków, to będzie pamiętał serię Random Play, tylko teraz chcę ją zrobić taką, wiecie, bardziej jakoś taką dla was i żeby była bardziej taka jakaś fajna. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię, ale takie mam pomysły. Mówiłem o komentarzach? Chyba tak mówiłem. Gdzie są moje itemy? Nikt mnie nie goni. Jest! Jest pięknie. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. W ogóle mega fajna rzecz. Nie wiem, czy wy też gracie na MySG, bo jestem na takim właśnie serwerze, czyli serwerze Blowa i tu jest crafting, który można otwierać w swoim inwentarzu. Czy to nie jest epickie? <laughs> Jak dla mnie jest mega fajne. I czekajcie, zapisałem sobie te moje pomysły tutaj na komórce i patrzę, czy coś pominąłem. Chyba nie. Wszystko jest spoko, tak jak miało być. Więc lecimy. Myślę, że jak tutaj pójdziemy... O ja, jest jakiś zamek masakryczny. Oj, mam swój już miecz, więc mam nadzieję kogoś ostro sklepać. Wrócimy na spawn. Nie wiem czemu, ale jak gram z niedźwiedziem, to zazwyczaj ludzie wracają na spawn. Znaczy, że ja wracam z niedźwiedziem na spawn, bo tu zazwyczaj są ludzie, że tak jakby wracają. Nie wiem, czemu tak jest. Czemu ktoś chce wrócić? O, tam widzimy kolesia. Tam lecimy. Widzę na kompasie też, że jest za nami, ale ja chcę sklepać tego gościa chyba. Gdzie on idzie? Tutaj. I nie spodziewał się tego! Bum, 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 bum. I miał chyba ironowy miecz. Miał ironowy miecz. Nice, nice, nice. O, weźmiemy sobie szybko to. Postawimy, rozwalimy rączką. Mam nadzieję, że nikt nas nie sklepie. I weźmiemy sobie to. Zużyty helm? Nie wiem, czy co jest lepsze.
Okej, wiem, że nie możecie w to uwierzyć, ale to jest ta sama mapa, zmartwychwstałem w tym momencie i <laughs> mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi, znaczy pójdzie mi tym razem, to jest ta sama mapa oczywiście, więc myślę, że pójdzie mi całkiem dobrze. Tutaj widzę jakiegoś gościa, mam nadzieję, że go walnę, bo mnie nie widzi. Nie widział mnie? Nie widział mnie! Mnie nie widział! Jest! Jest! Rudy power! O Jezu, ucieka. Dobra, tym się już nie zajmę, bo on jest zbyt skokszony. Spróbujemy tego gościa złapać. Chodź tu! O, bije mnie jednak. Wrócił! Wrócił! Chcę! Chcę dostać w dupę! Skrzata! To jest mój czas! To jest mój czas! Wcale to nie jest inna ręka i wcale nie goni mnie gość. <laughs> Ja nie mogę. Więc tak, znowu żyję z powrotem. To wcale nie była magia editingu, że to cały czas jest ta sama mapa. Ja po prostu jestem nieśmiertelny. I <laughs> mam nadzieję, że tym razem mi pójdzie całkiem dobrze. Już wam powiedziałem wszystkie pomysły, jakie mam, czyli nowa seria, komentarze na początku wasze najlepsze. Znaczy jeden komentarz najlepszy za każdym filmiku na początku będę czytał. Random play, powrót serii i tyle. I w ogóle jest was już, kurczę, 20 tysięcy prawie. To jest po prostu i wybuch z lewej, i wybuch z prawej. Po prostu to jest dziwne. <laughs> Nie rozumiem, czemu subskrybujecie kogoś, kto jest rudy. Jest ich trzech. Jest ich trzech, ale on i tak czuł, że wygra. I krył się za drzewem. Nie mam pojęcia, co ja robię. Kurde, zabiją mnie i tak. <laughs> Może pójdę jednak do tego lasu? Ale ja chcę akcję, ja chcę akcję. Ja chcę pokazać wam, że Rudy jednak umie się bić. Oni mnie nie zauważą. Wcale nie patrzą w moją stronę. Nikt mnie nie widzi. Idę w ich stronę. Co się stanie? Co się stanie? To nie jest pewne, ale czy zabiję tego gościa? Tak, zabiłem! I teraz wezmę szybko ironowy miecz i tego też zabiję. Czy to się uda? Czy to się uda? Tak! <laughs> Co? Jak to się udało? Nawet nie wiem, jak to się stało. What the fuck? Okej, szybko heal, heal, heal. Jak się zhealać mam? Nie wiem, ale komuś tam chyba coś fajnego. Nie wiem, co tu mam. Tak się podjarałem, że nie wiem, co robię. Okej. <laughs> Ziomy żyje. What the fuck, co się stało? Okej. Bierzemy enchanting. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Może nie zenchantujemy sobie sworda? Nie! Nie, to jest już koniec, okej? To by było na tyle. <laughs> Dzięki za oglądanie, ziomki. Dzięki, że jest was 20. Jeżeli chcecie mnie supportować, to dawajcie te łapki, bo naprawdę mnie to motywuje. Tak samo wbijajcie na Facebooka, na wszystko inne i dzięki jeszcze raz, że jesteście. Do zobaczenia w następnych odcinkach, czyli pamiętajcie, że mam challenge, 3 odcinki w tym tygodniu, to jest pierwszy i yo!